Ilu ich tu kurwa? Mówiłem mida, że to jest.
Na frag movie leci, kurwa. Ale outplay, kurwa, zrobił zawodnik! Ja pierdolę! Can I get the information about these people?
Minus 66. Dawaj, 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 bombę depuj. Dawaj, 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 dawaj.
O kurwa! O! Ten kurwa pro player, ja pierdolę. Tego nie ugra. Nie no, nie ma opcji, że on to ugra, kurwa no. Dawaj, dawaj, zapierdol go. <laughs> On cię kurwa sprawdził i spierdolił.
No jest
Co?
Lewitujesz.
Co jest?
Kokę ci porzuciłem.
Dzięki za bombę, kolego. Kurwa.